Rafał Trzaskowski przez całą kampanię był liderem sondaży. Karol Nawrocki przez kilka miesięcy odrobił dużą stratę. Za ich plecami cały czas był Sławomir Mentzen. Jak wyglądała kampania kandydatów z podium sondażowego? Odpowiedź w materiale.
Jako pierwszy kampanię rozpoczął Sławomir Mentzen i to już w sierpniu ubiegłego roku.
Możemy żyć niedługo w silnej i bogatej, dumnej i bezpiecznej Polsce.
Kandydat Konfederacji w ciągu dziewięciu miesięcy odwiedził ponad trzysta powiatów. Wiece przyciągały tłumy, niezależnie czy odbywały się w dużych czy małych miastach. Przed kilkoma tygodniami poparcie kandydata Konfederacji poszybowało w sondażach do blisko dwudziestu procent, ale nie na długo. Sam Sławomir Mentzen przyznał, że było sztucznie pompowane. Część wyborców kandydat Konfederacji zraził do siebie niefortunnymi wypowiedziami.
Wydaje mi się, że wyższy poziom edukacji byśmy osiągnęli wtedy, kiedy studia byłyby płatne.
Niefortunnych wypowiedzi nie ustrzegł się także lider sondaży Rafał Trzaskowski.
We dwie osoby będziemy dyskutować. Ja zapraszam, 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 ten zapraszam, zapraszam. Nie, wszyscy razem musimy.
Fragmenty wystąpień kandydata Platformy Obywatelskiej stały się memami.
Pozdrawiam wszystkich! Was też, brawa dla was też! Brawa, chłopaki! Raz, raz, raz! Brawo! Raz, raz, raz! Brawo! Raz, raz, raz! Brawo! Raz, raz, raz! Brawo! Dziękuję wam!
Średnie poparcie Rafała Trzaskowskiego stopniało od grudnia z czterdziestu do około trzydziestu procent. Nie pomogło kreowanie się na polityka o patriotycznych, konserwatywnych poglądach. To fragment książki wiceprzewodniczącego P O wydanej w kampanii.
A jaka jest pana ulubiona polska pieśń?
Boże, coś Polskę.
Zaskoczył mnie pan.
Dlaczego? Lubiłem, kiedy śpiewało się ją w latach osiemdziesiątych na demonstracjach czy w kościele.
Kiedy Rafał Trzaskowski jeździł po Polsce, Warszawę, której jest prezydentem, dotykały mniejsze i większe afery. Nietrafione inwestycje, publiczna toaleta za kilkaset tysięcy, rosyjski kapitał w warszawskich autobusach czy prywatyzacja kamienicy przy Marszałkowskiej. Obiektem powszechnych drwin stało się jajo postawione w centrum miasta. Wiceprzewodniczący P O unikał kontaktu z niezależnymi mediami, znalazł za to czas na spotkanie z gwiazdą disco polo Zenkiem Martyniukiem.
Jak do tego doszło?
Rafał Trzaskowski przez całą kampanię zaprzeczał swoim wcześniejszym poglądom, w tym o Zielonym Ładzie, o obronie polskich granic, o C P K, o Donaldzie Trumpie.
Prezydencie Trump, jesteśmy gotowi do współpracy. Mamy mega mocne karty. Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo!
Z Donaldem Trumpem spotkał się za to Karol Nawrocki.
Prezydent Trump powiedział you will win, więc powiedział, że wygram. Odczytałem to jako, jako rodzaj życzenia mi sukcesu w nadchodzących wyborach.
W listopadzie start Karola Nawrockiego w kampanii prezydenckiej ogłosił profesor Andrzej Nowak w imieniu Obywatelskiego Komitetu Poparcia.
Chciałem zgłosić kandydaturę pana doktora Karola Nawrockiego.
Po wystąpieniu w krakowskiej hali Sokoła Karol Nawrocki był odbierany jako sztywny kandydat. W trakcie kampanii ten wizerunek się zmienił.
Mistrzostwo świata, nie? Mistrzostwo świata.
Prorządowe media i władza przy pomocy służb atakowały Karola Nawrockiego za rzekome kontakty z gdańskim półświatkiem, napisanie książki pod pseudonimem i za zakup kawalerki od starszego pana Jerzego.
Szczerze powiedziawszy, każdego dnia każda nowa informacja przyprawia mnie o mdłości.
Karol Nawrocki odwiedził w trakcie kampanii ponad trzysta miejscowości. Otrzymał poparcie nie tylko Prawa i Sprawiedliwości, ale także największego związku zawodowego Solidarność oraz ustępującego prezydenta Andrzeja Dudy.
Ja zagłosuję na Karola Nawrockiego w tych wyborach.
Na chwilę przed pierwszą turą różnica w sondażach między Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim jest najmniejsza od początku kampanii, wskazuje profesor Zbigniew Orbik.
Początkowo przewaga Rafała Trzaskowskiego nad drugim Karolem Nawrockim była bardzo duża.
Sondaże wskazują na dwu-trzyprocentową przewagę Rafała Trzaskowskiego.